Cześć. Dzisiaj w takim krótkim poradniku na temat blokowania tego motocykla, jeżeli chodzi o Betę 300 RR. Wcześniej już informowałem, że demontowaliśmy sobie tutaj zbiorniczek z olejem. Po zdemontowaniu tego zbiorniczka z olejem pojawia się mały taki problem. Tu oczywiście już mam wyciągnięty gaźnik, bo zaraz chwilę będziemy o tym opowiadać. Zostaje nam część skróćca ssącego. Zobaczcie tutaj. To jest element, w którym jest podłączana rurka, gdzie doprowadzany jest olej, gdzie Beta sobie automatycznie pobiera olej i miesza z paliwem. No my to demontowujemy, ponieważ no chcemy być na 100% pewni, że mieszankę, którą przygotowaliśmy, jest dostarczana bezpośrednio do cylindra, tak żeby ten cylinder się nie przycierał i tak dalej, więc jesteśmy wtedy 100% pewni tego, co namieszaliśmy, jeżeli chodzi o paliwo. Słuchajcie, wymontowałem sobie gaźnik i chcę Wam teraz w krótki sposób pokazać, jak to odzbroić, ponieważ w tym momencie motocykl jest przygotowany do homologacji, czyli w tym momencie spełnia wszystkie normy emisji spalin, dlatego też ten gaźnik musi być też inaczej zestrojony. Pokażę Wam, w jaki prosty sposób, jak do tego się zabrać. Czyli demontujemy sobie fotel, podnosimy cały stelaż, odkręcamy te śruby, tutaj tą popuszczamy. Wtedy popuszczamy również tutaj dwa cybanty, czy też opaski, jak to kto nazywa. Wyciągamy sobie gaźnik. Gaźnik się bardzo prosto demontuje. Zobaczcie, tutaj odkręcamy dwie śrubki i demontujemy sprężynę. Zaraz podejdziemy, gaźnik już mamy na warsztacie i powiemy, od czego zaczniemy. No hej, gaźniczek mamy tutaj już sobie na warsztacie. Jest położony, przygotowany. Tak to mniej więcej wygląda. Każdy może spojrzeć, zobaczyć. W krótki sposób pokażę, od czego sobie zacząć. Tu mamy przepustnicę, mamy sprężynkę, o którym mówimy, mamy podkładkę. Wymontujecie ten gaźnik i mówicie teraz sobie, ok, co dalej? Najważniejsza sprawa, chłopaki i drogie panie, musimy wyciągnąć sobie pendrive, który daje Beta i sprawdzić, przeczytać i przede wszystkim wziąć taką instrukcję, która też jest dołączona do zestawu, ponieważ tu wszystko pisze, jak odblokować gaźnik, jak poprzekładać zębatki i wszystkie elementy, aby to wszystko działało sprawnie i ładnie. Ok, to co? Idziemy do komputera, włączamy pendrive. Ok, mamy sobie to wszystko przygotowane. Jest pendrive załączony. Beta dołącza do całego zestawu taką fajną instrukcję, że nie musicie tam dzwonić do dealera, oczywiście czy on ma czas, czy nie, czy kogoś tam wam przełączy, żebyście porozmawiali z kimś, jak to zrobić, czy to wszystko gra. Po prostu wchodzicie, załączacie to, w każdej instrukcji jest opisane, co trzeba zrobić. Najważniejsza sprawa, którą się będziemy poruszać. Tam mamy gaźnik, rozłożymy go całkowicie. No i teraz powiecie sobie, no dobra, co jest? Przede wszystkim w zestawie mam kilka śrubek, elementów, mam tam jakieś iglice. Co z tym wszystkim zrobić? Oczywiście tutaj trzeba niewielką znajomość języka angielskiego.
Zobaczcie, tu jest wszystko opisane, jak się poruszać. Tu jest opisane takie skróty SPL, GM, AV, Slim, Post, Jam, Valve. Tu jest wszystko z boku opisane. SPL co oznacza, że needle speed, GM slow jet, czyli to jest dysza od wolnych obrotów, needle to jest iglica, needle position to jest oczywiście pozycja iglicy, na jakiej wysokości ma być, main jet, czyli główna dysza, valve tu jest akurat, jeżeli chodzi o zawór wydechowy, pozycję. No i co? Szukamy sobie naszego motocykla. Mamy wersję 300 Racing. O. Szukamy, szukamy. Jest to fajnie zaznaczone takim ciemniejszym kolorem. To, co będziemy robić. Przede wszystkim tam w zestawie jest podana dysza N2ZW. Pozycja. Jest przede wszystkim główna dysza 165, dysza od biegu jałowego jest 38, a tutaj napisane jest otwarcie dyszy biegu jałowego, czyli wkręcamy na maksa i wykręcamy 1,25 obrotu i w tym momencie ten motocykl powinien pracować zgodnie z tymi parametrami, które tutaj jest. Najczęściej powiem Wam tak, że używamy dyszy N2ZJ, która bardzo, bardzo fajnie pracuje na tym motocyklu. Jest ona przeznaczona w zakresie temperatury od 25 do 36. W tym momencie ten motocykl jest bardziej taki liniowy, łagodniejszy. Ale to w późniejszym czasie. Ok, to przechodzimy sobie dalej. Ok, tam sobie to sprawdziliśmy. Teraz najważniejsza rzecz. Jak się do tego dostać? Oczywiście instrukcja pokazuje tak, że można rozkręcić tą główną śrubę i tam się do tego dostać, czyli odkręcić te wszystkie dysze, powymieniać. Natomiast my teraz, mając gaźnik tutaj, ułatwimy sobie sprawę, rozkręcamy te śrubki. No i co dalej, moi drodzy? Dalej wygląda sytuacja tak. Te wszystkie dysze, iglice znajdują się tutaj. W późniejszym czasie zajmiemy się zaworem wydechowym. W tym motocyklu już dostałem sprężyny zieloną i białą. I to jest sprężyna, na której producent przewidział, że ten motocykl będzie najbardziej optymalnie pracował. Tutaj jeszcze w tym zestawie oczywiście mamy chwytak do dyfuzora, bo będziemy zakładać dyfuzor oryginalny, nie ten homologowany. Ok, to zabieramy się za to. Ok, ja już sobie to z tym poradziłem, przygotowałem sobie to wszystko. Poczekajcie, ciach. O. Jedną ręką się źle to obsługuje. Tak jest, mam to wszystko w ręce. I co? Co my teraz tutaj mamy? Mamy tutaj pływak, mamy główną dyszę, mamy dyszę również od biegu jałowego. I tutaj mamy śrubeczkę, o, tą, którą będziemy regulować. A tu mamy regulację poziomu przepustnicy, wysokości przepustnicy, przepraszam. No to teraz tak, moi drodzy. Wykręcamy to i zakręcamy wszystkie te po kolei elementy, które są nam potrzebne.
Ok, tutaj mamy co? Mamy kluczyk siódemkę. Zobaczmy, czy to nam siódemeczka tutaj nam podpasuje. Nie. Mamy mniejszy, mamy szóstkę. Tak, będziemy to teraz odkręcać. Teraz tak, żeby odkręcić tą właśnie podstawową dyszę, musimy mieć klucz szósteczkę. I najważniejsza rzecz, moi drodzy, tutaj jeżeli odkręcamy te wszystkie dysze, musimy bardzo dobry, ostry śrubokręt, nie jakiś taki byle jaki, bo te dysze bardzo łatwo można przekręcić. One potem kiepsko wyglądają. Wykręcamy wszystkie te elementy, odkładamy sobie na bok, żebyśmy sobie nie pomylili z tymi, które mamy prawidłowe założyć. Ok, przygotowaliśmy sobie już to wszystko po kolei i możemy sobie łatwo teraz sobie sprawdzić, czyli teraz tak, tutaj mamy te dysze, które były. Jaka tu jest numeracja na tej dyszy? Tu mamy 135, tu mamy 130 i na tej jest napis 50. Ok. Najważniejsza jeszcze rzecz, wykręcenie jest iglicy. Tutaj musimy mieć klucz najlepiej taki, szósteczkę. Wykręcamy to tutaj, też sobie położymy. Będziemy zdejmować zabezpieczenie z iglicy. Przy zdjęciu zabezpieczenia z iglicy ważna sprawa jest to, żeby nam nie odskoczyła, żebyśmy nie musieli potem tego szukać gdzieś na warsztacie. No i zobaczcie, tutaj powoli sobie to przygotowywaliśmy. Tak jak zgodnie z tym zestawem mamy tutaj 38. Ta jest na 165. I tak jak było tam w zestawie jest 85. Dobra, to wszystko sobie skręcamy powoli. Zaczynamy przede wszystkim od głównej dyszy. I tak działamy dalej. Ok, przygotowałem sobie tutaj kilka rzeczy. Zobaczcie, wyciągamy teraz tą iglicę. W tym przypadku iglica jest zamieszczona od samej góry na drugim od góry rowku. Żeby teraz to wziąć, zabezpieczenie odpiąć, ja sobie wezmę to w prosty sposób. Położę na warsztacie i tymi dwoma elementami docisnę i wtedy to zabezpieczenie mi odskoczy. O. Zobaczcie, odskoczyło, teraz mogę wyciągnąć. Odkładam tą iglicę do tego zestawu, żeby mi się nic nie pomieszało i sobie sprawdzam, jak tam było zapisane. Zapisane było tam, że mamy iglicę trzecia pozycja dołu.
I w odwrotności zakładam to, jeżeli chodzi o ten element, czyli dociskam sobie nie tym półksiężycem, tylko tym, żeby mi to ładnie weszło. Sprawdzam, czy wszystko działa. Obraca się pięknie. N2ZW. I teraz tak, zakładam to z powrotem. Ciach. Szósteczka. Dokręcam. Jest luźno, jest, nic tam nie trzymie. I tak mamy przygotowany właśnie gaźnik do odblokowania. Teraz to wszystko skręcam, składam i będziemy wkładać powoli do silnika. Zobaczcie, żeby nie być gołosłownym, to zerknijcie. Tutaj mam tą książeczkę. O, wszystko jest pokazane, jak przygotować filtr powietrza, jak przygotować, jak wykręcić sobie zawór sprężnik zaworu wydechowego. I tu jest pozycja po kolei iglicy. I jak skręcamy, tu jest pokazane, że jest taka śrubka, tą skróćca ssącego będziemy wykręcać, czyli to, co Wam pokazywałem, i zakładać. Jeszcze jedna taka cenna rada, jak będziecie mieli gaźnik przed sobą, zobaczcie, zerknijcie tutaj. Jest taki element, czyli to jest nic innego jak czujnik położenia przepustnicy. On zmienia przede wszystkim mapy, steruje i sprawdza otwarcie przepustnicy, jak jest wysoko. To musicie sobie podgiąć do góry i w tym momencie wtedy zakładamy, jedną ręką przytrzymujemy to do góry, a wtedy zakładamy sobie całą przepustnicę i lekko wprowadzamy. Sprawdzamy, czy wszystko będzie pasowało, potem skręcamy od góry i montujemy gaźnik w motocyklu. To taka krótka informacja, mam nadzieję, że wiele pomogło. Potem pokażę Wam, jak to już jest zamontowane w motocyklu i co robimy dalej.